Przy parafii Świętego Mikołaja w Łękawicy przy wsparciu zaprzyjaźnionych firm i ludzi dobrej woli udało się zorganizować festyn parafialny w łękawickim miejscu spotkań.
Organizujemy już taką drugą, większą imprezę, przede wszystkim z myślą o naszych najmłodszych, gdzie jak widzimy na załączonym obrazku mają bardzo dużo radości, bo chcemy ich życie uczynić oczywiście szczęśliwym i chcemy dać, bo po to my dorośli też jesteśmy, jak najwięcej szczęścia, bo to są nasze skarby, przyszłość świata. I dzisiaj organizowany jest jak powiedziałem, po raz drugi, bo pierwsza to była impreza z okazji Dnia Dziecka 1 czerwca, gdzie też licznie dopisały dzieci, ale też dorośli, rodzice. I ponieważ, że tak powiem, kolokwialnie wypaliło to, a mamy to takie zaplecze, chcemy kontynuować takie imprezy. I dzisiaj jest tak zwany piknik lub festyn parafialny na zakończenie wakacji.
Podczas imprezy można było skorzystać z licznych zabiegów kosmetycznych, masażu twarzy czy konsultacji dietetycznych. Dużą popularnością cieszyły się przejażdżki na motorach, a dmuchane zjeżdżalnie były atrakcją nie tylko dla najmłodszych uczestników festynu. Mieszkanki wsi zadbały o pyszne smakołyki.
Chcieliśmy przy współpracy jakby wielu ludzi, sponsorów, którym bardzo serdecznie dziękujemy, wykorzystać to nasze miejsce, które też powstało wysiłkiem wielu ludzi, aby móc takie imprezy, przede wszystkim mające na celu integrację jak zawsze rodzin, jak widzimy, dorosłych, różnych pokoleń, dzieci, młodzieży, którzy się tam angażują, ale są uczestnikami, ale także organizatorami. Także wielka to radość i mam nadzieję, że to nie ostatni raz, ale będzie to dla nas zachętą, przede wszystkim ta frekwencja i ta piękna zabawa do organizowania takich kolejnych imprez.
Atrakcją, która szczególnie ucieszyła dzieci, była piana party, a na koniec zabawa taneczna dla wszystkich. Był to dobry czas radości dla rodzin na koniec wakacji.
Wszystkim jako tutaj proboszcz dziękuję za niesamowitą organizację, bo naprawdę to dużo wysiłku kosztuje i tego nigdy by nie zrobiła jedna osoba, tylko ten właśnie wspólnota, kolektyw daje taką siłę i taką radość i czynimy ten świat właśnie, który jest trudnym światem, jak widzimy, no choć trochę bardziej szczęśliwym, prawda? Niektórym może przeżywającym różne problemy pozwolimy choć na chwilę zapomnieć o różnych troskach, a to jest bardzo ważne. I takie rzeczy gdzieś się odkładają w sercu i w głowie, no i budują to nasze duże szczęście. Także bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiamy i do zobaczenia w przyszłości.
Warto dodać, że to już druga impreza w tym roku integrująca parafian i przybyłych gości. Pierwsza odbyła się 1 czerwca z okazji Dnia Dziecka.